Już do trasy, która prowadzi do bunkrów. My już tu kiedyś byliśmy. Teraz będziemy razem. O, jakieś fajne metalowe rzeczy są w bagnach utopione. Nikt tego nie rusza. Ciekawe, co tu jeszcze skrywają te bagna okoliczne. Niemcy tu kiedyś mieli stanowiska ogniowe, nie? Do zwalczania wrogich okrętów alianckich.
Mhm.
Tak. <clears throat> Jest bardzo fajnie. Bardzo mało ludzi tu przyjeżdża. Nie?
No, w książce sprawdzimy.
Sprawdzimy w książce właśnie. Mamy długopis? Tam wisi chyba, nie? Jeszcze.
No, wisiał. Wisi to.
A ile grzybów?
Aha.
O, a tam widzę. Hej. Idziemy sobie dalej. To była książka wpisów.
W drodze powrotnej się wpiszemy.
Tak, w drodze powrotnej się wpiszemy. Syreneset Fort.
Przystanek.
Tam się właśnie wybieramy.
Syreny tam mają swój fort.
Syreny. Tam chyba pocztę sprawdza.
Mhm. Listonosz.
Uprzejmie, dono uprzejmie donoszę.
Polecone, polecone wrzucę.
Też piszę coś tam.
Aha. Skra...
To się nazywa klagę.
Skrag.
<laughs> Dobra, na razie włączymy. Dojdziemy sobie do, do bunkrów, to włączymy z powrotem.